Siemaneczko, widzę, witam na kolejnym odcinku na g4skins. 11,5 koła po ostatnim odcinku, naprawdę, naprawdę ładnie. Na końcu fajnie ten point rush w miarę dał. Nie ma takiej tragedii, oczywiście przypominam, żeby będziecie wpisali mój kodzik, kodzik Matuszys, który daje oczywiście 15% z obowiązującą w tym momencie promocją w sensie do doładowania oraz skrzyneczkę Milspec za darmo na start. Przypominam, że jest to strona dla osób pełnoletnich, także tylko osoby pełnoletnie mogą na tej stronie grać, jak i oglądać ten materiał, także pamiętajcie o tym. Jeżeli nie spełniacie wymagań, to wyjdźcie z wideo. No i co? Ostatnio point rushyk, naprawdę, naprawdę w porządku. Nie zrobiliśmy ostatnio naszego gwizdaka w Underdogu, także dajmy sobie gwizdaka, może dzisiaj będzie faktycznie miał więcej farta i sensu. Mam nadzieję, że tak będzie. No i co? No i co? No i lecimy chyba, nie będziemy się tutaj ograniczać. No i zobaczmy, co ciekawego uda nam się z gwizdaczka na start wywalić. Chciałbym się pochwalić, że udało mi się ograniczyć, praktycznie rzucić już palenie, także na filmach nie usłyszycie już w tym momencie żadnego wapa. No zobaczymy, jak długo mi się uda, mam nadzieję, że jak najdłużej, bo stwierdziłem, że nie ma sensu. Chciałem powiedzieć, że ładnie podrobi bot Jerry, ale to taki klasyk, nie? Bot Jerry zawsze musi mieć najwięcej, nieważne jaki tryb. Więc jak się losuje bot Jerry Underdog, to jest naprawdę przyjemność do patrzenia. No ale co, my z Ryanem nic nie dropniemy? Proszę, żeby dla Ryanka coś spadło. Dla Ryanka, dla Ryanka. Okej, pięknie, okej, czyli nasza wróżba z początku odcinku stara, jak zwykle nie rdzewieje, no i daje nam pokaźne razy 3. No prawie razy 3, tam kwestia 300 zł i byłoby razy 240 i byłoby 300 zł i byłoby razy 3. Także ładnie, także ładnie. Gwizdaczek ładnie, ładnie się popisał. No i co, no i co, no i spróbujmy sobie troszeczkę podkręcić, zagrać coś grubszego. Ostatnio ten Sunsecik naprawdę ładnie dawał, także damy mu 6 aż szans. One Fig Ice'a nie za bardzo, 50 Shades nie, ale damy sobie Pewora, bo Pewora też dawno ruszaliśmy. Dajmy sobie tego Wifronta, też wydaje mi się, że dawno go nie było i Fire and Water na koniec. No i jeszcze dopchajmy na końcu, może rapanuję razy 2. Chcesz szybko i bezpiecznie sprzedać swoje skiny? W takim razie Sell Your Skins to strona, którą zdecydowanie polecam. Sam z niej korzystam i wszystko działa naprawdę sprawnie. Sprzedaż skinów trwa dosłownie chwilę. Do wyboru macie różne metody wypłat: PayPal, Revolut, a także kryptowaluty. A co najważniejsze, korzystając z mojego kodu Mateuszyście albo klikając w link w opisie, dostajecie dodatkowe bonusy, dzięki którym wasze oferty zawsze będą bardziej opłacalne. Obczajcie link w opisie i sprawdźcie sami, jak to działa. I taka bitwa na dwóch trybie standardowym. Spróbujmy coś takiego. Może w taki sposób będzie to wyglądało lepiej. A na propos mojego palenia, jeszcze trochę mam takie behawioralne ruchy w stylu, że potrzebuję, wiecie, zabrzmie kontrowersyjnie, mieć coś w ustach, tak? <laughs> W sensie, że wiecie, ten ruch taki z tym epetem. Mam w tym momencie skończoną jednorazówkę jedną.
Sunset skrzynka za stówę dała 1800 na prawo. To jest kurwa żart. Także mam skończoną jednorazówkę i jak poczuję, to po prostu biorę sobie takiego fejkowego bucha. No nie wiem, kurwa, nie wiem, czy to już da radę wygrać, bo Sunsecik dla nas się nie popisał. Jeden tylko drop warty uwagi, reszta to jakieś gówna po 15 zł albo po grosze. Także Sunsecik się trochę zepsuł. Może Peworek da coś ciekawego, bo jak na razie to wygląda mega słabo. No i lipa. Właśnie słyszycie, że w tym momencie biorę tego fake bucha, żeby na razie się w taki sposób przyzwyczajać. No i kurde, ciężko z tą bitwą. Widzę, że no nie wiem, no w sensie nie, ja nie wiem, że te skrzynie, nie wiem, Rapanui musi coś dać, ale ja wiem, jak Rapanui działa. On daje tak rzadko, że troszkę mi się w to nie chce wierzyć. Trochę mi żal, że nie dałem tu underdoga. Trochę mi żal, że nie dałem tu underdoga. Coś tam dropnięliśmy, ale to jest cały czas powyżej 1000 przewagi dla niego. On też dobrze dropi, bo tutaj Guardian, Redline, Water, Cyrex, 4 dropy z rzędu lepiej. Dark Water dla nas, no droższy, droższy, ale on z Chantico dropi za to. A nie 40 groszy, tak jak o. No i co? No i Chantico kolejny. On praktycznie 6 dropów back to back zrobił profit. 7. No praktycznie 7. My dropnęliśmy dwa porządne. Dobra, może jednak. Tutaj coś ciekawego się wydarzy na tych Rapanujach. Proszę o coś za kafla. No chyba się nie doproszę. Cyrex to jest stuwa. I ostatni Rapanui. Guardian. Aj, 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 aj. No dużą przewagę miał, dużą przewagę, dobra bitwa. Kurczę, szkoda, że się nie udało tego wygrać. Szkoda, że się nie udało tego wygrać. Ale dobra, grajmy odpowiedzialnie, żeby za ten profit próbować jeszcze coś wykręcić. Ja bym dał Neptuny. 3 Neptuny na 3 w underdogu. 3 Neptuny na 3 w underdogu. Bo Neptun dawno nic nie dał i wydaje mi się, że on chce botu dać na pewno takiego Bowiego, takiego Handcannona. Może takiego nawet Poseidona, albo Noccy w dobrym przypadku. O, siema, o kurwa. Darkus Lover, witam cię, człowieku. No okej, powodzonka ci życzę. Za 1200 do bitewki dołączyć, to naprawdę trzeba mieć jaja. No i co, na razie prowadzi. Na razie ziomeczek prowadzi i wygrał. I wygrał, tylko że naprawdę słabo wygrał. Słabo wygrał, nawet się nie zwróciło. Dwie stówy do tyłu. Tragiczne, tragiczne te Neptuny. Coś się ostatnio poblokowały, coś się ostatnio poblokowały, razem z tym Rapanujem. Dobra, próbujmy. Jeszcze raz, jeszcze raz. Ja się nie poddam, tylko tym razem 4. Tylko tym razem 4. No wydaje mi się, że on w końcu musi dropnąć. To nie będzie chyba tak do końca życia, że ten Neptun będzie cały czas rzucał tym ścierkiem. Wydaje mi się, że na spokojnie w końcu coś powinno wylecieć. No i lecimy. 4 tym razem. 4. No pierwszy do dupy, drugi. O Boże, strasznie to wygląda. Ostatnie dwa.
No jest Containment Breach 1, ale to jest chujnia. Jeszcze dla Henry'ego chociaż niech coś da. Czekaj, przegraliśmy, nie? No ładnie, no dał flipa, no jakbyśmy to chociaż wygrali, ale to i tak nie jest to, co ja oczekuję z Neptuna. Ja tam oczekuję, skoro to jest baller, że tam wyleci, nie wiem, szóstka na przykład. On tak się popsuł, tak się popsuł. Jeszcze kiedyś, pamiętam, robiłem testa, to ładnie dawał i teraz się tak po prostu popsuł. Sety. Powiem tak, ostatnio na live kręciliśmy, dobra, teraz przesadziłem z tymi skrzynkami. Kręciliśmy sety i te Sweet 60. Naprawdę te skrzynki po 8 dyszek tak potrafią sypnąć, że ja byłem aż w szoku, nie? Gdzie tam dosłownie wyleciał... Co nam wyleciało? No wyleciał ten flip na 1%, wyleciała ta MK Simov za 400, ta skrzynka 8 dych kosztuje. I wydaje mi się, że jestem w stanie wam to pokazać, że ta skrzynka naprawdę dobrze daje. Może nie tym rzutem, ale następnym? <laughs> No też nie następnym, no 3 Asimowy. Trzeci rzut? Nie no, dobra, powiedziałem, że dobra skrzynka i co? Teraz będę dostawał itemy po 20 zł, mam rozumieć do końca. Okej, przepraszam, ta skrzynka jest jednak do dupy. Na live się nic takiego nie stało. I w ogóle nie wiem, po co ja to otwieram. Piąta skrzynka jak na razie nie ma profitu. Na 15 strzałów. Pierwszy profit. Pierwszy profit dla bota Henry'ego. Na ile? 18 strzałów? Na 21 jest jeden profit. Ja coś powiem o skrzynce, że jest dobra, to ona potem jest beznadziejna. No to jest chyba to jest taki standard, musicie się to przyzwyczaić do tego. Nie no, co to jest? No przysięgam, że ta skrzynka dobrze dała. Raz dała profit dzisiaj. Dzisiaj raz. Na ile? 24 otwarcia, jeden drop za 200. Okej. Tutaj nie zawodzi. Tutaj chociaż nie zawodzi. Jest Berries and Cherries. Max drop oczywiście ze Sweet 60, bo to jest skrzynka na takich samych procentach. Uhuhu, ale ładnie, ale ładnie teraz dało dla botów. No i dla mnie, No nie, no nie mogę dropić tego 5-7. Ja chciałem te Negewy za 7 zł, takie ładne są. No musi w tym momencie bot Henry i bot Crusher jeszcze raz takiego 5-7 dropnąć, bo inaczej nie da rady. Jest pierwszy, okej. Jeszcze dla bota Henry'ego coś, jeszcze coś dla bota Henry'ego. Jest coś dla... No Crusher chyba ma najwięcej w tym momencie. O Crushera już się nie martwię. O, jest Leat Mueso. Dla mnie złotóweczka. I o to chodzi, o to chodzi. Jeszcze dla Henry'ego jeszcze tego 5-7. Jest, właśnie, wyprosiłem, wyprosiłem. Dobra, ej, mamy to chyba. Już to powinniśmy mieć, tak mi się wydaje. Nie zdyma nas. I nie zdymało. Pięknie, mamy to. Dobra, dobra, o to chodzi. Jeszcze bot Henry go na końcu wyprzedził. No sety zabrały strasznie, ale za to te Sweet 60 naprawdę to jest dobra bitwa, znaczy skrzynka. Wydaje mi się, że tą skrzynkę będę też częściej brał. Zróbmy jeszcze na koniec właśnie bitwę z takich tańszych skrzynek. W sensie tańszych jak na to, co ja kręcę, wiadomo. Bo one tanie nie są, bo one tanie nie są. Dajmy sobie, sety sobie odpuścimy, ale na przykład 5, 6 takich. Damy sobie 4 takie, dajmy sobie 3 takie.
Dorzucimy sobie oczywiście Sunseciki 3. Tiger Speeda sobie odpuścimy. No Silky Silk ostatnio nie oddał, ale może teraz będzie lepiej. I na koniec co? Trzy slaksy. Trzy slaksy na farta. I ostatnia bitwa na trzech w underdogu właśnie w tym momencie rusza. Jeżeli tutaj nam się poszczęści i uda nam się wygrać po raz kolejny, to będzie kurwa dobry profit. Jak nie, to będziemy na minus, nie? Bo chyba z 11 zaczynaliśmy dzisiaj. No ale Neptuny zabrały strasznie. Dzisiaj Neptuny absolutnie, absolutnie zabrały. Pierwszy rzut, no taki średni na jeża, ale przynajmniej najmniej. Drugi, no oj, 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 lipa. Dwa razy Trigger Discipline. Trzeci, oj, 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 Sweet 60, no halo, chociaż jeden ten 5-7 niech wyleci dla botów. Chociaż jeden 5-7. Albo coś za stówę, jakiś Leat Mueso, Elite Build. Okej, jest jeden, wyprosiłem jednego. Może jeszcze drugi dla Jerry'ego, bo Jerry wiadomo, że musi dropić najwięcej. Jest, dla niego Leat Mueso, dla mnie też niestety. Dobra, knife'ki. No tutaj proszę dla bota jakiś fajny nożyk. Nie z pierwszej oczywiście, bo z pierwszej to jest niemożliwe, ale z drugiej, trzeciej. No nie, no dobra, druga też lipna. Trzecia, tutaj coś ciekawego. Kurwa, no słabe te noże, powiem szczerze, słabizna. Ostatni nóż, no daj coś dla bota. No kurwa, nie dla mnie, nie dla mnie, jak jest under. Nie dla mnie, jak jest under. Jeszcze Mecha Industries, dla mnie oczywiście najdroższa. Field Tested 150, druga. Okej, dla botów. No nie, no boty muszą tak nadrobić, że to jest chyba ciężko już w tym momencie. Może coś jeszcze. No ale jak mi będzie wylatywać najdroższa, no to jak to ma być? Czemu Well-Worn jest droższy od Field Tested, tak swoją drogą? Dobra, Sunset, on mnie nie zawodzi. Daj dla bota Case Hardenta za 1500. Daj dla bota. Jest pierwszy nóż dla bota, 8 stówek. Pięknie, droższy od naszego 3 stówki. Jeszcze coś dla Henry'ego? No nie, dla Henry'ego tylko dwie stówki. Także i tak jest okej. Dobra, teraz dla mnie trzy augi. Pięknie, jest pierwszy aug i na środek jeszcze wyleciał, a ten bot miał chyba mniej. Drugi jest After Image na Jerego, pięknie. I ostatni? Dla bota na środek? No nie, no dla mnie Printstream, kurde. Slacks, daj coś dla Henry'ego, bo ja nie jestem pewny. Daj coś dla Henry'ego, bo ja nie wiem w sumie, czy nie stoimy nawet dobrze. W sensie tu wyleciał chyba ten Cherries and Berries, nie? Ten 5-7, Cherry Berry. Berries and Cherries, o. Okej, jest, proszę, proszę, ty może? Ajajaj, o 150 ataka by była bitwa. Na koniec jeszcze ten Gamma Doppler wyleciał. To jednak jakby tu spadło, to byłoby dobrze. Ajajaj, ale dobra, dzisiaj było, gdyby nie te Neptuny, gdybym się na tych Neptunach nie zawiódł aż tak, to naprawdę dzisiaj mogłoby być dobrze. No cóż widzowie, dzisiaj było tak przeciętnie, lepiej było ostatnio, ale nie będę narzekał, bo ostatnio to, w sensie nie licząc tych ostatnich max dropów, to była lipa, była lipa.
Także cóż widzowie, dziękuję jeszcze raz za uwagę. Piszcie w komentarzach, z kim byście chcieli jeszcze materiał zobaczyć, bo też jestem ciekawy. Piszcie jakieś komentarze ciekawe. Skinki wrócą 13 sierpnia, czyli pewnie ten film jest na 13 sierpnia, tak mi się wydaje, czyli od 14 już skiny będą. Cały czas przypominam, że zawsze są do wygrania, tylko jeżeli są dostępne, to wtedy rozdaję. Dziękuję bardzo za uwagę, trzymajcie się ciepło, pa.